W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Przed pojedynkiem wieczoru wystąpi Mariusz Cendrowski. To będzie pojedynek o Międzynarodowe Mistrzostwo Polski w wadze super średniej. Ta walka zakontraktowana jest na 8 rund. Rywalem Mariusza Cendrowskiego będzie Kameruńczyk z niemieckim paszportem Bernard Donfang. Mariusz, ty bardzo pracowicie przepracowałeś ostatnie tygodnie, walczyłeś we Włoszech. Tam, tak jak wspominałeś o tym, zaraz pewnie powiesz, dość pechowo przegrałeś z reprezentantem gospodarzy w Rzymie. Potem intensywne treningi i przygotowania w Karpaczu. 3 razy zdobyłeś Śnieżkę. Gdybyś mógł pokrótce opowiedzieć o tych faktach.
Andrzejku, tak, witam serdecznie wszystkich tutaj zgromadzonych. Trzy razy za jednym razem Śnieżkę nie zdobyłem, ale <laughs> trzykrotnie tak. No, wspomniałeś o czerwcowej walce, to prawda. Podjąłem walkę o Mistrzostwo Świata WBC Silver, dostałem propozycję takiej walki, miałem krótki okres przygotowawczy, ale uważam, że godnie reprezentowałem w ten czas kraj Polaków i w swoim odczuciu czuję się moralnym zwycięzcą. No niestety boksowałem na terenie gospodarza, po 8 rundach był wskazywany na kartach punktowych remis, zakończyło się to decyzją gospodarza. Taki jest sport, liczyłem się z tym, nie, że tak powiem, nie rozczulam się nad tym, idę do przodu. Z niecierpliwością miałem już wspomnienie i propozycję od promotora Andrzeja Wasilewskiego, że jakby doszło do walki rewanżowej we Wrocławiu, to mógłbym godnie, znaczy mógłbym tutaj wystąpić gościnnie i skorzystałem z tego i naprawdę to mnie bardzo mocno podkręca i się tym motywowałem i na pewno dobrze przygotowywałem do tej walki, bo miałem odpowiedni okres czasu. Nie było to rwane po prostu z ostatniej chwili. No tak jak jakoś los się nadarza, że przy tych dużych imprezach, jednych z większych, które towarzyszą we Wrocławiu, przy walki Andrzeja Gołoty, wcześniejsze Tomasza Adamka, teraz mamy Krzysztofa z Francisco, także no, udaje mi się tutaj boksować. No, chciałem zaznaczyć tym, że no, nie posiadam promotora, jestem sam dla siebie kapitanem swojego okrętu, ale jest mi niezmiernie miło, chciałbym podziękować tutaj właśnie promotorom, no również panu Piotrowi, jak i panu Andrzejowi, że dostałem to wyróżnienie i że będę mógł tutaj boksować i reprezentować Dolnoślązaków, Wrocławiaków i na pewno chciałbym ich serdecznie zaprosić i powiedzieć im, żeby się poczuwali, bynajmniej wiadomo, dopingowali tutaj Krzysztofa i I wspierali naszego pięściarza. Widzimy wielką postać tutaj Francisco, gdzie pokazuje wielką osobowość, wielkiego wojownika w sobie. Także naprawdę będzie pojedynek godny, godny uwagi. A ja no na pewno swoimi pięściami też będę chciał pokazać i godnie reprezentować wrocławiaków. Także naprawdę niech się czują wszyscy wrocławiacy, którzy będą na tej gali, że moje pięści są ich pięściami. A tutaj nadmieniając też taką przyszła mi przez myśl, bo Wrocław jest naprawdę pięknym miastem, ale miastem orzekniętym przyjaźni. Także stwórzmy dobre widowisko, dobre walki dla was, dla kibiców, gdzie naprawdę są duże... Wrocław cieszy się naprawdę dużymi tradycjami i miło by byłoby naprawdę, żeby takie walki, takie gale sportu walki czy bokserskie odbywały się tutaj we Wrocławiu, bo naprawdę należy się to i kibicom, ludzie tutaj się znają na boksie, mieli okazję i czerpią z tego bardzo fajne emocje i dają. Także dla takich kibiców bardzo, bardzo przyjemnie się boksuje.
Mariusz, twoim rywalem, tak jak mówiliśmy.
I want to thank Mariusz and my man over here for welcoming into your gym to work out. Thank you very much. Red Corner. I love this gym. That's a real gym. To me, that's a real gym right there. Little hole in the wall. That's what I like. That's where you get the real gladiators from.
Taka ciekawostka dla Państwa, podziękowanie od Francisca Palaciosa, a dla mojego kolegi po lewej stronie, dla Artura również. Byliśmy gośćmi wczoraj w gymie Red Corner Mariusza. Artur nam pomagał, doskonałe miejsce, prawdziwe bokserskie miejsce, jak nazwał to Francisco, dziura w ścianie, takie prawdziwa atmosfera treningowa. Dziękujemy bardzo za pomoc z tej strony. Podziękowania dla kolegów jednego i drugiego obecnych tutaj.
Dziękuję, Francisco. No, jest mi miło niezmiernie i chciałbym, żebyś miło wspominał Wrocław. Do końca miał również jak najlepszy spokój w przygotowaniach, żebyś dał jak najlepsze widowisko z Krzysztofem. I dziękuję Ci za...
Także Mariusz, można powiedzieć, że twoi następcy rosną. O to jesteś spokojny.
No tak, no trochę mniej czasu jest na uprawianie tej dyscypliny, ale pracuję z młodzieżą, rosną, jest pocieszające, buduje to myślę, że jak tradycje przetrwają i Wrocław będzie tą stolicą boksu w Polsce, to może się coś stworzy i moi wychowankowie również pójdą w moje ślady i będą godnie również reprezentować jak i kraj, tak i Dolnoślązaków.
Wróćmy jeszcze do twojej sobotniej walki. Werner Donfach to będzie twój rywal, tak jak mówiliśmy, Kameruńczyk z niemieckim paszportem. To jest zawodnik, który, można powiedzieć, upodobał sobie polskich pięściarzy, bo on i walczył z Dawidem Kosteckim. Tam najpierw sędziowie orzekli remis, potem było odwołanie, wygrana Kosteckiego, wreszcie z Piotrem Wilczewskim, znanym doskonale Kibicom pięściarstwa tutaj choćby z Dolnego Śląska, bo Piotrek Wilczewski pochodzi z Dzierżoniowa. No mamy nadzieję, że w przypadku Don Faka nie sprawdzi się powiedzenie do trzech razy sztuka. Ty masz, Mariusz, jakąś specjalną taktykę na swojego sobotniego rywala?
Wyjść i walczyć jak najlepiej. Taktyka okaże się w ringu, to prawda, też mi przyszła ta myśl, że do 3 razy sztuka, ale myślę, że moja osoba naprawdę jestem dobrze przygotowany. Jak wspomniałeś, z Dawidem Kosteckim, no była to wyrównana walka. Mój występ w tej również jest w wadze wyżej, tak? Czyli nie zbijam niezbędnych kilogramów. Zawodnik, który boksuje w wadze półciężkiej, w super średniej, ale wydaje mi się, że będzie dobrze przygotowany, bo z tego co wiem, od 2 miesięcy się przygotowuje, bo miał wcześniej zakontraktowaną inną walkę, zrezygnował ją, żeby zawalczyć ze mną. Także zapowiadają się naprawdę niezłe grzmoty i ja cieszę się, że ktoś będzie podejmował walkę i będę mógł walczyć i pokazać się z jak najlepszej strony.